Cześć, z tej strony Nina, filmik jest informacyjny, na ekranie mój elektrokardiogram, bo po covidzie dopadły mnie te słynne osłabienia i nie mam pojęcia, jak można funkcjonować z takim ciśnieniem, takie miałam po wysiłku związanym z dotarciem do przychodni i stresie. I taki puls 104 i to jest mały pikuś, bo w tym dniu, kiedy byłam właściwie dzień wcześniej w nocy, potrafiłam mieć puls 138 i ciśnienie 95 na 52. Naprawdę myślałam, że ja wtedy umieram. A dzisiaj było jeszcze lepiej, dzisiaj miałam 85. Ale to może dlatego, że krew mi pobrali rano. I co mogę powiedzieć? Dlatego mnie tak długo nie ma, bo się nagle okazało, że COVID to nie jest początek, to nie jest koniec zabawy, to dopiero początek. I mam nadzieję, że w końcu miną. Lekarz powiedział, że te osłabienia, te wszystkie rewelacje z ciśnieniem i z pulsem, to jest COVID. To jest po covidzie i za 2 miesiące przejdzie. I ja mówię, panie doktorze, że ogródek czeka, wiosna idzie. To powiedział, że jak jestem taka uparta, to mam sobie większy dołek wykopać, żeby jak tam padnę, żeby mnie zakopali i żeby mnie śmierdziała. Takiego mam lekarza pierwszego kontaktu. Również ostatniego chyba. Tak więc postaram się coś tam wrzucić na dniach, bo dziś rano było masakra. Znaczy nie, rano było dobrze, potem mi ścięło. Teraz znów jest trochę lepiej, bo dzisiaj mam trochę lepsze, ale jestem po 2 kawach i po tabletkach z kofeiną, więc troszkę chyba się podniosło. Ale nie wiem, czy nie będzie wieczorem znowu masakry, bo to właśnie tak działa ten COVID, to cholerstwo. Więc no niestety tak szybko to ja nie wrócę do formy, a żal mi tego ogródka, nie macie pojęcia jak. No i kanału też, no bo faktycznie już trzeci tydzień mnie nie ma. Czy drugi, bo ja straciłam rachubę. Ale to tyle informacyjnie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.